Ojej, gdzie my jesteśmy? Czeka na was challenge. Jedna z was dostanie czekoladową fontannę. Otrzyma ją ta, która najlepiej narysuje ją flamastrami. Ale jest jedna bardzo ważna zasada. Trzeba rysować ustami, a nie rękami. Macie jedną minutę. Start! Muszę wygrać, bo jestem tu najfajniejsza. Co? Przegrasz! Ponieważ to ja będę miała najlepszy rysunek.
Bingo!
Ty? Czy fontanna czekoladowa może być niebieska? Nie, to ja wygram. Zwłaszcza, że właśnie wpadłam na bardzo fajny pomysł. Po co wydmuchiwać tusz, skoro można po prostu zdjąć kubkę? Kurczę, dlaczego o tym nie pomyślałam? Muszę spróbować. A! I co? Spróbowałaś? Udało się? Suzy, jak ci nie wstyd, zamiast pomóc przyjaciółce, ty się ze mnie nabijasz. Trzeba dać ci za to nauczkę. Pomoże mi w tym piórko. I co ja mam zrobić? Mój rysunek wygląda okropnie. Albo jeszcze gorzej. Teraz Suzy na pewno przegra. W dodatku się ze mnie śmiejesz? Więc też przegrasz. A masz! To straszne! Co ty robisz? Ty też dostaniesz za swoje. Dziewczyny, czas minął. Zobaczmy, co narysowałyście. Julie, co to za czerwone plamy? Rozlałaś tusz? Chyba na swojej twarzy też. Suzy, dlaczego ty jesteś cała czerwona? Razem jadłyście pomidory, czy co? Takie rysunki nie nadają się na wygraną. Praca Mili też nie jest zbyt dobra, ale przynajmniej nie jest czerwonym bohomazem. Mila, wygrałaś. Hurra! Teraz to wszystko jest moje. No cześć, pyszna czekoladko. My też chcemy czekoladę i ją dostaniemy. To jest takie dobre. Tak się cieszę, że wygrałam. Ej, gdzie jest cała czekolada? Kto odważył się ją wypić? Jak mu nie wstyd? Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie o wiele bardziej oryginalna. Widzicie tego słodkiego pieska? Nagrodą nie jest on sam, tylko kupa, która po nim została. W tej rundzie znów będziecie rysować ustami, więc postarajcie się.
Czas? Start! Chyba nie ma nic łatwiejszego niż narysowanie kupy. Okej, żeby nadać rysunkowi bardziej autentyczny charakter, należy dodać do niego także zapach. I wiem, jak to zrobić. Co to za smród? Coś tu zdechło? A może coś się zepsuło? Niedobrze mi. Ups. Po prostu od dawna nie myłam stóp. Rysowanie stopami jest trudne, ale rysowanie łokciami jest znacznie lepszym rozwiązaniem. Ups. Dobra, nic się nie stało, mam więcej flamastrów. No szybciej, no. O nie, opóźniam się. Dziewczyny, kończymy. Czas pokazać, co wam wyszło. Proszę. Mila, kupa jest w porządku, ale widziałem lepsze. Na przykład u Suzy. To niesamowite. Super.
Cool.
A kupa Julie nie jest zbyt dobra.
No!
Widać, że chciała przegrać. No to niech tak będzie. To ona dostaje prawdziwą kupę. Co? Ale to przez Suzy zrobiło mi się niedobrze. Nie będę jadła tego paskudztwa. Musisz, takie są zasady. To straszne. Będę udawała, że to tylko czekolada. Czy ona naprawdę spróbowała kupy? Nie, to naprawdę jest czekolada. Dziewczyny, chcecie trochę? Nie, dzięki. W tej rundzie waszą nagrodą będzie ryba.
Oh yeah.
Aromatyczna i niesmaczna. Będziecie malować sosami. Myślę, że jest to dość zabawne i niezwykłe. Możecie zaczynać. Czas? Start!
Okay.
Nigdy wcześniej nie malowałam sosami. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Jak ich dużo! Będę miała spory wybór. Ale dlaczego wszystkie śmieci rzucasz na mnie? Nie jestem twoim koszem. Dobra, czas działać. To będzie najsmaczniejszy rysunek, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Zacznę od keczupu.
A ja od sosu serowego. Jest żółty, więc lepiej pasuje do tej brzydkiej ryby. No to zaczynam. Kurczę, jakoś szybko kończy się ten sos. Muszę znaleźć mu zastępstwo.
Oh, yes?
Myślę, że wychodzi całkiem nieźle. Podoba mi się. Kurczę, nawet rysunek Suzy jest lepszy od mojego. Muszę się pospieszyć. Wiem! Mam 5 palców, więc mam 5 pędzli, którymi mogę malować w tym samym czasie. Ten sos pachnie naprawdę pięknie. Myślę, że mogę go trochę spróbować. Jest pyszny. Nie, no to za mało. Chcę zjeść więcej sosu. Mila, czy ty jesz sos? Ale nie mamy tu frytek. No i moje sosy się skończyły. O nie, tylko nie na mój rysunek. No i proszę, wszystko zepsułam. To jest takie dobre. Kurczę, zjadłam wszystkie sosy. Teraz na pewno przegram. Czas minął. Chcę zobaczyć, co tam narysowałyście. Została mi tylko jedna opcja. Zamienić się rysunkami Suzy. Czekam. Julie, co ty zrobiłaś? To nie wygląda jak ryba.
Okay.
Mila, czy możesz mi pokazać, co narysowałaś? Wow, wygląda dobrze. To najlepszy rysunek jak do tej pory.
Ready?
Suzy, wcale się nie postarałaś. W takim razie to ty dostaniesz nagrodę. Mam nadzieję, że lubisz jeść surowe ryby. Ja? Ale to jest oszustwo. <laughs> Ktoś będzie musiał zjeść paskudną rybę. Dlaczego od razu paskudną? Można ją podsmażyć, akurat mam palnik. Ojej, co ty robisz? Ojej, sorry, po prostu nie wiem, jak z niego korzystać.
Oh.
Dobra, skieruję go na rybę. Zobaczcie, jaka pyszna ryba mi wyszła. Wreszcie mogę zjeść porządny obiad. Co za pyszności. Dziewczyny, tym razem czeka na was najsłodsza nagroda. Ten puszysty kotek.
Będziecie musiały zrobić sobie koci makijaż. Kto zrobi to lepiej, ten zdobędzie tego maluszka. Jak zawsze macie jedną minutę. Zaczynajcie! Sama jestem bardzo podobna do kotka, więc nie muszę dodawać zbyt wielu szczegółów. Suzy, przeceniasz swoje możliwości. Dla wszystkich jest jasne, że to ja wygram. Nosek jest już gotowy. Zostały tylko wąsy. Okej, chyba nikt nie mówił, że nie wolno używać lustra. Nie wiem, jak można bez niego wykonać fajny makijaż. To o wiele łatwiejsze. Już prawie skończyłam. Nie macie szans, bo mój makijaż jest najlepszy. Ojej. Mila, patrz, Julie oszukuje. Używa lustra, nie wolno. Myślę, że trzeba dać jej nauczkę. Zgadzam się i wiem dokładnie, jak to zrobić. Ej, co ty robisz? I dlaczego zniszczysz mój makijaż? Teraz na pewno przegram. A tak chciałam mieć tego słodkiego kotka. Mam pomysł, jak pozbyć się jeszcze jednej konkurentki. Suzy, nie dorysowałaś noska. Jeśli chcesz, to ci pomogę. Dobrze, nie mam nic przeciwko. Dobra, zaczynam. No teraz wyglądasz o wiele lepiej. Wyglądasz jak kotek. Dziękuję ci bardzo, zawsze wiedziałam, że jesteśmy przyjaciółkami. No to zdecydujmy, kto otrzyma tego uroczego malucha.
Oh my.
Julie, nie mogę na to patrzeć. Nie będę mógł spać po nocach. Suzy, a ty co zrobiłaś? Nie bawimy się w piratów z Karaibów.
What?
Co? Mila, ty spryciaro. A makijaż Mili, nawiasem mówiąc, wyszedł bardzo ładnie. Więc kotek będzie się z nią przyjaźnić. Hurra! Będę go karmić, kochać i... A psik! O nie! Mila chyba ma alergię na kociaki. Nie szkodzi, zajmiemy się tobą, słodziaczku. Psik!
Oh my.
Ojej, Mila jest cała czerwona. Chyba musi iść do lekarza. Prawda, nasz nowy przyjacielu? Jaki słodziak. Telefon, ale dostanie go ten, kto najlepiej narysuje. Czas start. Ej, Mary, masz coś pod nosem. Nie, no Ben, to wcale nie jest śmieszne. A ja myślę, że nawet bardzo. Dobra, wydrapię piórem nowy telefon. Oj, złamało się. Muszę znaleźć coś innego. Co? Kurczak? Śmierdząca skarpeta? Fu, co za ohyda. Co to takiego? Jakoś mi słabo. Ups, przepraszam, Jane, nie zrobiłem tego celowo. Szukam dalej. Papierki, cukierki, monety. O, idealnie. Właśnie tym wydrapię mój nowy telefon.
Jeszcze kilka szczegółów. Wspaniale. Idealnie. Dziękuję, Monetko.
Check it out.
Mary, jak tam u ciebie? U mnie? Zaraz zacznę rysować. Tylko że już zapomniałam, co mamy rysować. No tak, telefon. Najważniejsze, żeby było widać, że to telefon. Ben, co o tym myślisz? To twój rysunek? Jestem tu. Zapomnieliście o mnie? Co? Co wy tam narysowaliście? Kurczę, ja nic nie zdążyłam. Moje biuro. A ja pracowałem całą noc, czas minął. Nie zdążyłam nic narysować. Daj sobie spokój. Mam pomysł. Zamień rysunki Bena i mój. Mary, co tam masz? Oto moja praca. Niesamowite, Mary. Ben?
Yes.
Proszę spojrzeć i ocenić. Beznadzieja. Co? Zamieniłaś rysunki? No i co z tego? Dzięki temu iPhone'ik jest mój. Bla, bla, bla. Muszę pstryknąć foteczkę. Co? To jakaś stara cegła. Zwariowaliście? Nową nagrodą jest Barbie. Podoba się? Fajna, co? Dziewczyny, co z wami? Obudźcie się. To nie taka zwykła Barbie. Spójrzcie, to jest tort Barbie. Widzę, że jesteście podekscytowani. No dobrze, w takim razie uruchomię czas i zaczynamy. Okej, tylko jak mam malować maszyną z cukierkami? Może trzeba zjeść cukierka i wtedy przyjdzie inspiracja. To guma. Mogę jej używać jak plasteliny. Okej. Ale super. Fajnie mi to wychodzi. Ben, co ty na to? No pięknie, ślicznotko. Ja też zrobię równie dobry rysunek. To będzie głowa? Dobra, potrzebuję więcej gumy. Z tych czerwonych będzie świetna sukienka. Odlot. Mary, co o tym myślisz? Starałem się. Fu, Ben, to wygląda jak potwór, a nie Barbie. Ale fajnie, udało mi się otworzyć to urządzenie. Muszę przerzuć jak najwięcej gumy. Okej. Ta ilość gumy powinna wystarczyć. Ten kawałek ugniatamy i kładziemy tutaj. A potem ten tutaj. Okej, świetnie. O nie! Gdzie są moje okulary? Co to za obrzydlistwo? Ben, to ty? Gdzie są moje okulary? Ach, moje okulary są pokryte gumą. Ochyda. Fu! Jane, zabierz tę gumę z twarzy. Czas dobiegł końca. Co zrobiliście? Jane, zaprezentuj swoją pracę. Proszę, oto ona.
No znowu jakieś bazgroły, to totalna porażka. A ty co masz, Mary? No, twój rysunek jest niesamowity. A co ma Ben? Ben chyba nie chce tortu, więc nagroda wędruje do Mary. Zasłużyłaś na nią. Hurra! Jestem najlepsza w Barbie. Spróbuję kawałek. To jest pyszne. I jeszcze kawałeczek. Słuchajcie, to jest prawdziwa uczta. Ten tort jest tak dobry, że nie mogę się oderwać. No normalnie palce lizać. Zjem wszyściutko. Możemy dostać kawałek. No dobra, częstujcie się, ale zostawcie coś dla mnie. Dzięki. Oto i nowa nagroda, zestaw kosmetyków. Dziewczyny, będziecie zachwycone. A będą jakieś nagrody dla mnie? Dobra, narysuję dla zabawy. Czas start, zaczynajcie. Czyli trzeba rysować kredkami świecowymi? To bułka z masłem. Okej, trzeba narysować kontury, potem kilka szczegółów tutaj, dodamy serce. Wychodzi naprawdę dobrze. Dziewczyny, ocencie proszę mój rysunek, jest piękny, prawda? Nikt nie narysuje lepiej ode mnie. Zaraz pokażę wam swoje umiejętności. Co? To ja zaraz pokażę, kto tu ma większy talent.
Bingo!
Właśnie wpadłam na genialny pomysł. Po co tracić czas na kolorowanie, skoro można zetrzeć kredkę na tarce? Look! Przykryć ją drugim kawałkiem papieru i przeprasować gorącym żelazkiem, aby stopić kredkę. Widzicie, jakie to proste? Zajmuje kilka sekund. Teraz też coś wymyślę. Wiem, mam tu wrzątek. Aj! I kredki. Po prostu połamię kredki i wrzucę je do gorącej wody. Wtedy się w niej rozpuszczą i zamienią w farby. Potrafię kolorować szybciej niż Mary. Zobaczcie. A nie mówiłam? Naprawdę podoba mi się to, jak to wychodzi. Super. Ojej, co to za zapach? Mary, wszystko w porządku? O nie! Wszystko mi się spaliło. Zamyśliłam się i zapomniałam o żelazku. Co ja mam teraz zrobić? Odsuńcie się! Mary, uważaj! O nie! Moja farba rozlała się po całym rysunku. Jest zniszczony. Czas dobiegł końca. Pokażcie mi swoje prace. Pierwsza jest Mary. OMG! To abstrakcja, ale nie o to mi chodziło. A co ma Jane? Znowu jakieś bazgroły, to nawet śmiesznie wygląda. Może Ben mnie zachwyci? Wow, no to arcydzieło! Nie mogę w to uwierzyć.
Hey!
Zestaw do makijażu idzie do ciebie, kolego. Co ja mam z nim zrobić? Nie wiem. Mary, chcesz może makijaż? Jane, ty też chcesz? Dziewczyny, już mi się kręci w głowie.
Bingo!
Ale mam pomysł. Zrobię wam makijaże w tym samym czasie. Dobra? Gotowe! Co wy na to? Starałem się. Ben, co ty zrobiłeś? Zrobiłeś ze mnie straszydło. No przepraszam. Ups. No dobrze, moje dzieciaki. Mam dla was nowy prezent. Tego kociaka. Widzę po waszych minach, że podoba wam się nagroda, więc zaczynajcie rysować.
Oh my.
Mary, jesteś dziś taka piękna. Oj, to znaczy piękna jak zwykle. Dobrze, mamy narysować kota słodkim żelem? To bułka z masłem. Oczy, uszy, ciałko, łapki. W porządku, skończyłem. Dlaczego się śmiejecie? Ponieważ najwyraźniej opuściłeś zajęcia, na których uczyliśmy się rysować kotki. Zaraz pokażę ci, jak to się robi. Spróbujmy. Jakie kwaśne! Chcę spróbować więcej. Jakie dobre. Dlaczego wszyscy milczą? Ten żel jest taki pyszniutki. On jest do rysowania, a nie do jedzenia. Pokażę wam, jak się rysuje kotka. Bo Mary zaraz nie będzie miała czym rysować. <laughs> Haha. Oto mój kotek. Jest gotowy. Dobrze, czas minął. Czekam na wasze prace. Mary, naprawdę wszystko zjadłaś i nie narysowałaś żadnego obrazka. Dobrze, pokazujemy. Ben, co tam masz? No, tak sobie. Rozumiem, że Mary nic nie ma. A co pokaże mi Jane? Wow, no to jest oryginalne. Ładny kotek, brawo. Hurra! Wygrałam! Jaki słodki kotek! Nazwę cię Puszek, ponieważ jesteś miękki i milutki. Po prostu uroczy. Jane, myślę, że twój kotek chce być mój. Chodź do mnie, koteczku.
Wow, so fast.
To do mnie. Już idę. Otwieram. Dzień dobry. Dziękuję. To wszystko dla mnie. Zamierzam trochę ulepszyć to łóżko. Co to jest? Co ona kombinuje? Zaraz ci pokażę. Zamienię kiepskie łóżko w łóżko idealne. Niewiele do tego potrzebuję. Oj, nie mogę tego utrzymać. Ostrożnie. Wszystko okej, nikomu nic się nie stało. No to kontynuuję.
Nic ci nie jest? Tak, tak. Mówiłam, że wszystko w porządku. Znalazłam bardzo ważny element dla mojej konstrukcji. Niech tu leży. O, i jeszcze jeden. Dobra, to już ogarnęłam. A teraz wiertarka. Ojej, przewrócę się! Mówiłam ci, żebyś była ostrożniejsza. Nic się nie stało. Teraz pozbędę się tych śmieci. I będę budować łóżko. To proste. Trzeba tylko dobrze przymocować te deski. A to już połowa roboty. Świetnie. Nieźle mi to idzie. Doskonale. Zrobione. Wow, ja też takie chcę. Bez problemu mogę sobie na to pozwolić. Już tu są. Wejdźcie. Tu są wasze pieniądze. Za chwilę wszystko zrobimy. Dziękuję. Co to? Uff, to było trudne. Jak to? Ale super! Nie ma w tym nic dziwnego. Będę miała najlepsze łóżko na świecie.
Cool.
I jeszcze kwiaty dodali super. I poduszki na sam koniec. Ostatnie akcenty. Uważajcie na oczy. Wow! Myślałeś, że mnie pokonasz? Kurczę, jak tu twardo siedzieć. Jak tu fajnie. Dlaczego ona na mnie tak patrzy? No i dobra, co by tu porobić? A, to może mi się przydać. Zasłony. Teraz na pewno będzie pięknie. A gdyby tak wziąć jeszcze coś? Tak za jednym zamachem. Teraz trzeba to wszystko przymocować. Zszywacz mi w tym pomoże. Zaczynam.
One more. Let's go.
Okej, jedna zasłona przyczepiona, teraz druga. Gotowe. Aj, czemu rzucasz narzędziami? Ojej. Teraz wszystkich zaskoczę. Najważniejsze, żeby to porządnie związać. Zrobiłam piękny hamak. Mogę w nim teraz odpocząć. Bardzo wygodny. Zrobiła sobie hamak? No, możesz mi zazdrościć. Trochę tu nudno. Mam pomysł. Hamaka póki co nie potrzebuję. Z tej szafki nocnej i tej tkaniny zrobię sobie stół. Powinno wyjść pięknie. Teraz trzeba go nakryć. Akurat mam tu serwis do herbaty. Z takimi słodkimi kubkami. Witajcie na herbatce, moi przyjaciele.
Oh my.
Co to za przedszkole? Herbaciane przyjęcie? Mam lepszy pomysł. Chcę posłuchać muzyki. Na pewno będzie o mnie zazdrosna.
Dzień dobry. Wejdźcie, postawcie to tutaj. Urządzasz dziś imprezę? Co to za impreza bez świateł?
Cool.
Masz rację, dziękuję. Dobra robota. Wasze pieniądze. Dziękuję. A teraz muszę zaprosić wszystkich znajomych. Dziewczyny, no cześć! Dawno was nie widziałam. Pobawmy się. Zaraz zrobi się naprawdę wesoło. Co tam się dzieje? Nie wchodzić? Nie bardzo miałam na to ochotę. Jak głośno! Nie wytrzymam, moje uszy! Wyłączcie tę muzykę! No zaraz ją załatwię. Zadzwonię do odpowiednich ludzi i zajmą się nią. Muzyka jest zbyt głośna. Przyjedziesz? Czekam. Tak szybko? Witam, zapraszam to tutaj. Za chwilę to załatwimy, nie martw się. To oni? Tak. Jestem profesjonalistą. Dziewczyny, robicie za dużo hałasu, tak nie wolno. Mam pomysł. To dla ciebie. Bardzo, bardzo dziękuję. To przyjemność robić interesy z takimi ludźmi. Życzę miłej zabawy. Jaki ładny dziś dzień, co? Aż chce się tańczyć i uśmiechać. Prawda? Muszę już iść, do widzenia. Widzisz, jak trzeba rozwiązywać problemy? No i proszę, znowu to samo. Nie szkodzi, też umiem się bawić. Zobaczysz, moja impreza będzie 100 razy lepsza niż twoja. Będę do tego potrzebowała globusa. Wezmę jeszcze płyty CD. Świetnie, tyle wystarczy. Teraz muszę je trochę pociąć. Wycinam z nich małe kawałki. Ostrożnie, żeby się nie pokaleczyć. Świetnie mi wyszło. Mam teraz mnóstwo błyszczących kwadracików. Trzeba je przykleić do mojego globusa. Jeden po drugim i gotowe. Wyszło świetnie. Powieszę go tutaj. Jestem zachwycona. A pozostałymi krążkami można ozdobić ścianę. Przykleję je obok siebie. Wyszło ekstra. Nie mam głośników, ale mam pomysł. Włączę moją ulubioną muzykę, żeby wszyscy mogli ją usłyszeć. No co, podoba wam się, moi przyjaciele? Co to? Jaka fajna impreza! Musimy się tam dostać. Cześć! Możemy się do ciebie przyłączyć? Pewnie, zapraszam. O, to impreza herbaciana, jak fajnie. Jak to możliwe? Potrzebuję trochę światła, ta książka jest taka ciekawa. Co się dzieje? Żarówka mruga? Mam złe przeczucia. Przepaliła się. Ej, no działaj! Co robić?
Cool.
O, mam pudełko z żarówkami. Jakich dużo. Ta powinna pasować. Można też wykorzystać ją do czegoś innego. Rozłożę wszystkie żarówki na podłodze.
Okej. I potrzebuję jeszcze kabel. Gotowe. Teraz muszę przymocować lampki. Zrobiłam to, brawo ja! Co tam się dzieje? Teraz przymocuję lampki do ramy łóżka. Co to jest? Hurra, jak pięknie! Jest bardzo jasno. Teraz mogę czytać moją książkę. Wow, ja też chcę coś takiego. Już zamawiam. To pilne. Dzień dobry. Potrzebuję waszej pomocy. Dodajcie światło do tego łóżka. Nie ma problemu. Mam wszystko, czego potrzebujemy. Będziesz miała najjaśniejsze łóżko w życiu. Włączamy. Gotowe. Pięknie, tu są wasze pieniądze. Dziękuję. O nie, to straszne. Wszystko się pali. Moje łóżko! Co robić? Boję się. Musimy to zgasić. Wiem, zajmę się tym, uratuję twoje łóżko, nie martw się. Gotowe. Udało mi się. Chodź do mnie w gości. Nie mam innego wyjścia. Masz tu całkiem przytulnie. Jakie fajne zabawki. Podobają mi się. No to co, pokój? No dobra.